A Państwa moim gościem jest Janusz Korwin-Mikke, lider partii Korwin, ale też partii Konfederacja i partii Radykalna Prawica. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się. <clears throat> Jedna jest potrzebna z powodów technicznych, a, a druga w celach wyborczych.
Trzy partie pan ma? Jest pan prezesem trzech ugrupowań? Która jest potrzebna w celach wyborczych?
Konfederacja oczywiście.
Czy pan będzie kandydował w wyborach parlamentarnych pod szyldem Konfederacja?
Najprawdopodobniej tak.
Ale jest już partia Konfederacja.
Jest.
No to dlaczego pan dubluje? Mówią politycy Konfederacji, że pan oszukuje wyborców.
Założyłem na końcu Konfederacji. Nie rozumiem. Moim zdaniem, moim zdaniem mam do czynienia z rabunkiem. Z kolegą Braunem żeśmy zakładali partię Konfederacja i tutaj na polecenie wielce czcigodnego Jarosława Kaczyńskiego, który powiedział, że on zawrze koalicję z Konfederacją, byle bez Korwina Mikke i Brauna, no to wyrzucili Korwina Mikke i Brauna. No więc w tym momencie nie ma rady.
No i pan założył Konfederację, Konfederacja Korw, Mentzena i Bosaka, ona nie miała zarejestrowanej nazwy?
Ma zarejestrowaną, tylko nazywa się Konfederacja Wolność i Nadzieja. Tak jak istnieje samoobrona taka, samoobrona taka. Istniało kiedyś cztery P S L, tak?
Czy pan będzie kandydował w wyborach parlamentarnych jako Konfederacja, nie jako...
Najprawdopodobniej, nie, nie jestem pewien, najprawdopodobniej.
A nie będzie jeszcze kolejnej partii z Grzegorzem Braunem, czy ta wystarczy już?
To powinno, powinno wystarczyć, zobaczymy.
Mhm. A tamte dwie dlaczego są? Partia Korwin i Radykalna Prawica?
No jedna, jedna, jedna po prostu była od początku, a druga, a druga jest z, z powodów technicznych, o których nie, nie, nie będę mówił.
Hmm, no dobrze. I pan nie ma takiego poczucia, że wprowadza pan wyborców w błąd, czy też podszywa się po inne ugrupowanie?
Moim zdaniem, moim zdaniem kolega Mentzen podszywa się pod partię, którą zakładałem. No i trzeba temu położyć kres.
A w, demok- w dem- dem- demokratyczny sposób pan chyba został z tej partii usunięty, prawda?
Zresztą, no, zostałem po prostu oszukany, ale no nie będę tutaj się, się, się skarżył, bo jak ktoś dał się oszukać, to nie ma co czym się chwalić, prawda? Jak ktoś dał się oszukać, to jest idiota. No i tyle.
No dobrze, jeżeli chodzi o tą współpracę Konfederacji Mentzena i Bosaka z Prawem i Sprawiedliwością, no tam panowie się atakują z Jarosławem Kaczyńskim wzajemnie. Na ile to jest teatr, a na ile to jest realna...
No, trudno, trud, trudno mi powiedzieć. No, mamy w tej chwili sytuację, w której mamy lewicę oczywiście. Tam P O zeszła, zeszła na zupełną lewicę. Mamy dziwne trzy partie w centrum. Jest y, PiS, które się kiedyś nazywało Porozumienie Centrum zresztą, które jest centrowe, ponieważ jest y, obyczajowo na prawo, a gospodarczo całkowicie na lewo.
Tak jest.
Mamy P S L, które jak wiadomo, jak startuje w wyborach, to wiadomo, z kim będzie w koalicji, ze, ze zwycięzcą wyborów. I mamy y, ten Polskę pięćdziesiąt, która właściwie nie wiadomo, jaką, jaki ma program, <laughs> jest w centrum, dlatego że, dlatego, <laughs> że nie wie, jaki ma program. No i mamy centroprawicę, bo kolega Mentzen ściągnął Konfederację Wolność i Nadzieja, ściągnął na, na centroprawicy. No i mamy dwie partie na prawicy, czyli kolegę Brauna i mnie.
No i czym pan się różni, czym się różni pańskie ugrupowanie od formacji kolegi Mentzena, jak pan powiedział?
No tym, że my naprawdę chcemy, programowo my chcemy utrzymywać stary program Konfederacji, który polegał na przykład na likwidacji podatku dochodowego, a nie zmniejszeniu go o połowę, prawda?
Programowo.
Radykalne sprawy, wprowadzenie kary śmierci na przykład. No, elementarne, elementarne programy, punkty programu prawicy. I tyle. Nie godzimy się, nie godzimy się na półśrodki, bo wiadomo dokładnie, że jak się zrobi półśrodki, to nic z tego nie wyjdzie. Ja panu dam drastyczny przykład. Było takich troje ludzi. Małgorzata Thatcherowa. Wyciągnęła Anglię z katastrofy kompletnej. piętnaście lat po jej władzy lewica znowu opanowała Anglię i doprowadziła do tego, co jest w tej chwili. Ronald Reagan wyprowadził U S A z nie, nie takiej wielkiej katastrofy. No i co, minęło piętnaście lat i co się działo parę lat temu na ulicach w U S A. Pinochet, który zrobił zamach stanu, prawda? Minęło piętnaście lat, to i lewica znów wygrywa wybory. Jeżeli się zrobi połowiczne reformy, to lewica wygra, bo jeżeli, jeżeli powiemy, że dawanie małych zasiłków jest dobre, no to oczywiście dawanie dużych zasiłków jest jeszcze lepsze. Trzeba powiedzieć jasno, kto daje zasiłek, trzeba mu rękę obciąć, prawda? Jak powiedziała pani Thatcherowa, jeżeli daję zasiłki samotnej matce, to chcę, żeby było dużo samotnych matek, prawda? Jeżeli będę dawał pieniądze za wchodzenie na, na, na Giewont, to proszę się nie dziwić, że dużo ludzi będzie wchodziło na Giewont, nie?
Czy pan uważa, że należy obciąć pięćset plus, osiemset plus, tak?
Wszystkie zasiłki trzeba zlikwidować po prostu i zwyczajnie, natomiast w wyniku tego ceny tak spadną, że ludzie na tym zyskają oczywiście. Bo, bo, bo przecież skąd się biorą te, te zasiłki? Najpierw nakładamy podatki na ludzi, <laughs> prawda? I potem z tych pieniędzy wypłacamy. Po drodze opłacając cały aparat, który ściąga te pieniądze, a potem wypłaca te pieniądze.
osiemset plus miało być programem prodemograficznym, no ale z demografią nie jest w Polsce dobrze.
Ale to nie ma nic do rzeczy z demografią. No, wiadomo dokładnie, co zrobić z demografią. To nie ma, no nie ma żadnych problemów.
Co zrobić z demografią?
Trzeba przywrócić zasadę, że dzieci należą do rodziców. Czyli, że państwo się nie wtrąca do dzieci, bo po co ja mam mieć dzieci, jeżeli dam klapsa dziecku i mogę pójść siedzieć do więzienia? To już nie jest moje dziecko. To jest, naruszyłem tyłek własności państwowej w tym.
Pan uważa, że można bić dzieci, rodzic ma prawo bić dzieci.
No, rodzic, to na dzieci należą do rodziców i wychowanie rodziców.
Ale należeć to może rzecz.
Ale to jest, ale to jest dziecko, to właśnie rzeczy nie będę tłukł, bo nie będę tłukł panu komputera, prawda, bo to nie ma sensu. Natomiast dziecku trzeba czasami przelać tyłek. Ja pamiętam, taka dyskusja była, była, mój syn był przy tym. I, i, ja, i ktoś powiedział, no przecież nie można, przecież to jest straszne uderzyć dziecko. I pyta się, czy ty byś, czy ty byś chciał dostać skórę? A synek mówi, no jeżeli w zamian za to byłyby dwa dni, dwa dni zakazu, zakazu komputera, to wolę skórę dostać. <laughs> No i facet, i facet,
Czy pan swoje dzieci wychowywał przez lanie w skórę?
no dość rzadko to robię, <laughs> szczerze mówiąc, moim zdaniem za, za rzadko, ale, ale, ale czasami się zdarzało.
No dobrze, no to jest kontrowersyjne, żeby w ten sposób wy- wychowywać.
Ale to, ale to, to jest straszne.
I
Rzeczy, które były oczywiste lat temu sześćdziesiąt, dzisiaj są kontrowersyjne. Jest, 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 to nie, jest, jest, jest to niesamowite. Na przykład to, że kobiety...
no, tak wygląda ewolucja między innymi.
Tak, jeżeli na przykład kobiety... Ko, że, to, że kobiety mają niższą inteligencję niż mężczyźni, to było w każdym podręczniku psychologii za moich czasów.
Pan dalej tak uważa, że kobiety mają niższą inteligencję.
No, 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 no bo tak jest.
Przed chwilą powoływał się pan na Margaret Thatcher jako jedną z ważniejszych polityk.
Ale to jest średnia. To, że, to, to, że, to, to, że średnio kobiety są niższe od mężczyzn, to nie znaczy, że nie trafi się kobieta wyższa od, od średniego mężczyzny. Mówimy o średniej.
No dobrze, chyba pan obraża część społeczeństwa, część ludzi.
Dlaczego?
No, twierdzić, że kobiety są mniej inteligentne, to wie pan.
No, ale dlaczego? No, pamiętam, pamiętam, była po mojej tej wypowiedzi w Parlamencie Europejskim były dyskusje w całym świecie białego człowieka I na przykład na jednym amerykańskim uniwersytecie była dyskusja, wśród kobiet głównie, i jakaś pani powiedziała, no ale przecież Korwin-Mikke ma rację, jesteśmy niższe. A wtedy i została pobita przez, przez feministki.
No dobrze, wie pan co, nie, nie chcę szukać tej kontrowersji, my w Rzeczpospolitej, my w Rzeczpospolitej rozmawiamy z każdą ze stron.
No. Ale, ale to jest banalne, to nie jest, to nie jest, to nie jest kontrowersja, to jest, to jest, to jest banalna prawda. Robi się badania, w tej chwili robi się nowe badania, które potwierdzają to oczywiście.
Dobrze, jeżeli chodzi o różnice programowe między pańską Konfederacją a Konfederacją Mentzena i e, Bosaka, pan powiedział o przy-, przywróceniu kary śmierci, no ale wtedy Polska musiałaby wyjść z Unii Europejskiej.
Nie, zakaz kary śmierci jest, jest z tym, decyzja Rady Europy, a nie Unii Europejskiej.
A pan jest za tym, żeby Polska wyszła z Unii Europejskiej?
To znaczy ja jestem za zachowywaniem się tak, żeby chcieli nas wyrzucić. Czyli krótko mówiąc, zrobić swoje, nie przejmując się tym, co tam wrzeszczą.
A za tych rządów zachowujemy się tak, żeby nas wyrzucić, albo za Prawa i Sprawiedliwości zachowaliśmy tak się, żeby nas wyrzucili?
Muszę, muszę powiedzieć, że PiS częściowo realizowała ten program.
Rządy PiS prowadziły do polexitu?
Częściowo realizowała, to jest, ale naprawdę to był teatr. No, przypominam, że przy okrągłym stole te cztery partie, obecnie się nazywają, kiedy, kiedyś się nazywały Z S L, prawda, tam S D R P, Porozumienie Centrum i K L D. Te cztery partie się zobowiązały, że będą budowały eurosocjalizm i będą wchodziły do Unii Europejskiej i do tej pory jest to realizowane. Tylko jedni, jedni udają, że robią to z obrzydzeniem, jak PiS, a drudzy udają, że robią to z entuzjazmem, jak, jak, jak P O. Ale to jest wszystko teatr. To jest wszystko teatr i jest realizowany program świętej pamięci generała Kiszczaka i póki nie odejdą ludzie, którzy podpisywali to tam w Magdalence, póki oni nie odejdą, to nic się w Polsce nie zmieni.
To pan jest weteranem polskiej sceny politycznej, był pan w parlamencie, był pan...
Ale ja nie byłem, a ja nie byłem w Magdalence.
No, nie był pan w Magdalence, ale ten system polityczny, no pan jakoś tam współtworzył, chociażby w Sejmie, będąc niejednokrotnie.
Ale dlaczego nie byłem, ale dlaczego nie byłem w Magdalence? Bo jak pan zajrzy do moich akt w S B, prawda, które przecież są znane, po prostu uznano, że jestem beznadziejny, nienawidzę socjalizmu i nie ma, i nie ma szans, żeby mnie nawrócić.